Siema w kolejnym odcinku na tym kanale po nie wiem po ilu, ale zbliżamy się do stu subskrypcji, więc daj, zapamiętaj, żebyście dać suba, bo tylko jeszcze osiem subskrypcji dzieli nas od tej magicznej liczby stu subskrybentów na drugim kanale. Więc też jest git. A dzisiaj po półrocznej chyba przerwie lub rocznej kupiłem jakiś magazyn z Lego Ninjago. W ogóle jakiś magazyn. I jak zobaczyłem cenę dwadzieścia trzy złote, jak ja pamiętam, no to chyba coś siedemnaście kosztowało lub jeszcze kiedy kupowałem było jeszcze dwadzieścia, ale nie dwadzieścia trzy, więc o trzy złote drożej. No więc, e, no więc coraz mniej się opłacają te magazyny. Lego, chciałem kupić Lego, te Lego Ninjago Legacy z ten, z Lordem Rasem i jakimś tam ninja, już nie pamiętam jakim. Ale jak zobaczyłem cenę czterdzieści złotych, jak kiedyś kosztowało to dwadzieścia złotych, czyli trzy złote mniej niż to. A to było jeszcze wtedy, kiedy te magazyny kosztowały, nie wiem, z trzynaście złotych lub na piętnaście, więc naprawdę dramat, jak chodzi o ceny. Więc tutaj mamy oczywiście kartę z, z chyba serii dziesiątej, już też dawno kart nie, aby nie uszkodzić, e, nie kupowałem. I w ogóle widać, że e, popełnili głupstwo, bo ponieważ to łatwo odkleić w sklepie i zabrać. Oczywiście tak, tak nie róbcie, bo, bo kiedy były te foliki, to było już trochę ciężej je ukraść, ale było tak, no to bo to figurki, bo, bo ten firma, która produkuje, myśli, że to dla gazetki kupują, ale chyba nie, bo oni tylko, bo kupywane są te magazyny tylko po figurkę, więc łatwo to odczepić i wyjść sobie łatwo ze sklepu, tak do kieszonki, no i tak, ale nie polecam wam tego tak robić. Tu mamy turniejowy aż, limitka, więc tego w tym magazynie jest, ale mam dużo limitek. Więc no, teraz trzeba odczepić saszetkę z kartami, której też dawno nie, dawno, chyba ostatnią serią to to było, kiedy była podwodna ta seria. Bo ja nie pamiętam, czy mam jakieś z szesnastego sezonu, a jak nie, ale jak najwięcej chyba z wyspy kupowałem, albo nie, bo no chyba z wyspy lub tego Shintaro. Więc otwórzmy, mam nadzieję, że jakiś rubinowy, bo widziałem po tyle akurat są mega rzadkie, ale pewnie znając moje szczęście nie będzie, bo to są ultra rzadkie, więc mój na pewno szczęście mi nie dopisze, tym bardziej to, to jest prawie free. Więc dobra.
Mamy tutaj duet Krwawego Księżyca Cinder i Noct. Mamy tutaj Wielki Łyk. Mamy transmisję na żywo. Tu mamy o Generał Wilczych Masek, Krwawy Księżyc i Potężny Lloyd, więc nie są za jakieś najlepsze. Eee, właśnie te... Przepraszam. E, e, te karty. Figurką oczywiście zajmiemy się na koniec i zrobimy po prostu przegląd teraz. Tylko ten klej, czy tam co trzeba odkleić. No bo to słabo wygląda. Więc no. I wiesz, jak, jeśli byście chcieli odcinek, gdzie pokazuję wszystkie moje magazyny, oczywiście nie będziemy przeglądać kartkę w kartkę. Tylko pokażę, że to oczywiście, że tak, ale tylko niektóre są naprawdę w bardzo złym stanie. Więc no, niektóre są nawet bez tej okładki. Więc no niestety. Ale dobra. Dobra, no to teraz... Eee, tutaj mamy te nic ważnego. Tu mamy jakieś oczywiście łamigłówki. Tu mamy, o, widziałem właśnie to, kiedy kupowałem ten, bo szukałem, mega zakryte to było, więc szukałem tego i właśnie prawie pomyliłem właśnie Lego Dream z Lego Ninjago, ale na szczęście skapłem się, że nie ma tego czegoś takiego, więc myślałem, co to jest w Ninjago, ale potem zobaczyłem, że to jest Dream. I tu mamy komiks, ee, no, który oczywiście nie jest kanoniczny oczywiście, o, plakat. Mm, no, ja ich nie odrywam często. O, zapomniałem o tych konkursach, zapomniałem, że kiedyś takie coś było. I komiks. O, i tu może... No, i tu mamy o kartach, że pierwszy sezon był właśnie w dwa tysiące szesnastym, potem, no i tak dalej. Popatrzcie, z jakich to sezonów, to kiedy był Nadaka, Władcy Czasu. E, był potem ten Synowie Garmadona, chyba tak się nazywało. To były te Łowcy Smoków. I chyba tutaj nawet tu piszę, no. I chyba mam jedną tą kartę. O, i tutaj właśnie w Empire też bardzo dużo kupowałem rzeczy. Eee, w dwa tysiące dwudziestym. To mamy, zapomniałem, kiedyś był następny poziom. I chyba, nie wiem, czy takie tak teraz są, a nie, no te widzę, no. Teraz to takie coś. Więc no, seria szósta, seria szósta z wyspy.
A seria siódma z tego morza. Z, i właśnie tutaj już chyba nie kupowałem ich, mam tylko kilka. E, właśnie z szesnastego sezonu. No i teraz to są te najnowsze. I tutaj mamy to. I mamy tutaj teraz to. Dziesiątą i dziewiątą była. I tutaj są konkursy o takie podstawy. Ale ja w nich nie biorę udziału, bo szkoda. No i ten, mam nadzieję, że to zakupię kiedyś. Mam nadzieję, że wychacę. Wychacę. <laughs> Wychaczę, bo powracam teraz, będę powracał do re regularnego kupywania tych magazynów. Na pewno nie, nie wiem, czy wszystkie sezon, wszystkie magazyny z tego roku będę kupywał, bo wiem, że to jest z tego. Więc git. A więc teraz wszyscy teraz na to czekali. Ta, ta, tam. Więc Lloyd, czyli minifiga, minifigura. Właśnie, też nie wiem, co się stało z moimi figurkami z poprzednich magazynów. Pewnie przerobiłem na customy. Cóż, głowa odczeka. Ale widzę, że już po jeden element warto sięgnąć po to. Na pewno nie ma, zawsze to rozrywałem, nie ma nic. Właśnie po to, bo można fajne sk- skrzydła zrobić z tego, popatrzcie. Jakoś fajny customik można wymyślić. Więc no, więc składamy minifiga. Dobra. Tutaj jeszcze jest ta część. Tutaj mamy łeb. I teraz to pewnie będzie wyglądało, że... Obstawiam, że będzie wyglądało to... Nie. Czekajcie. Poczekajcie, ja ogarnę to. Otworzoną, bo jednak myślałem, że to nie jest aż takie skomplikowane, a jednak jest. Czekaj, to się do końca... Czyli dobrze robiłem. Do końca to... Eee, chyba w tą stronę. Tak. A czekajcie, coś klikłem. No. I teraz... Eee, tak. I dajemy to do łapy Lloyda. Dajemy to, nie to, tylko Um, o, to coś mi się klik... A, bo wiem. Dobra, nieważne. Bo miałem ten na klawiaturze. Etui od telefonu, bo mi się w podstawce nie mieściło w etui. O, dobra, jest, dobra, myślałem, że zgubiłem. I teraz tutaj. Tutaj. No i tak to się prezentuje. Lloyd używając swojej mocy żywiołu. Nic spektakularnego, co będzie w kolejnym magazynie, który ja muszę mieć, bo ja chcę bardzo tego rasa. No. Teraz będę starał się odbudowywać, poszukam w częściach i próbuję to odbudowywać wszystkie figurki, które właśnie nie broń, ale figurki przynajmniej. Bo wiem, że miałem też Arina, miałem i tak dalej. A więc się to jakoś odnajdzie. Ja się z wami żegnam, na razie i...